Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin i witajcie w kolejnym filmie u mnie na kanale. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zdobyć broń z E3 z gameplaya z 2019 roku, którą jest właśnie Scorpio, także bez zbędnego przedłużania lecimy sobie do filmiku. Oczywiście na początku powiem wam, że ten poradnik jest skierowany głównie dla PC-towców, ponieważ będziemy musieli się tutaj znowu pobawić plikami gry, także niestety, ale na ten moment na konsoli nie da się zdobyć jeszcze tej broni. Oczywiście pierwsze, co musicie zrobić, to wejść na stronę Nexus Mods, która będzie załączona w opisie tego filmu. Wchodzicie sobie oczywiście w zakładkę Files i pobieracie tutaj plik Manual Download. Oczywiście jest to Scorpio wersja 1.3.1. Tak, oczywiście pamiętajcie, żeby się zalogować tutaj na tą stronę, no i oczywiście klikacie sobie Slow Download, potem czekacie 5 sekund, pobieracie to i gdy już to pobierzecie, to oczywiście musicie to sobie potem wypakować. W środku znajdziecie dwa pliki, czyli plik z dokładną instrukcją, gdzie, co i jak wkleić. Ja od razu wam to powiem, jest to data6.pak, to sobie kopiujecie i wklejacie do waszego folderu z grą. A dokładnie u mnie to się znajduje w bibliotece Steama, Steam Apps, potem macie Common, Dying Light 2, PH i Source. I jak już widzicie, ja ten pliczek mam tutaj wklejony. Gdy go sobie wkleicie, możecie wejść sobie wtedy na Dying Lighta. No i gdy już wejdziecie, to po prostu w skrytce, w zakładce dodatki będziecie mieli właśnie tą broń. Tak? Oczywiście sobie ją przekładacie do ekwipunku. Teraz możecie sobie ją wziąć z ekwipunku, dokładnie ze schowka. I jak widzicie, mamy już naszą broń Scorpio. Tak, teraz sobie wyjdę z bezpiecznej strefy, żebyście zobaczyli, jak ona się prezentuje. No i jak widzicie, broń prezentuje się właśnie w ten sposób. Oczywiście możecie sobie z niej strzelać, tak, jak widzicie, ja mogę sobie cały czas tutaj korzystać z tej broni. Hops, <laughs> hops, tak. Jeżeli chcecie zmienić tą broń na broń do ataku w zwarciu, to musicie przytrzymać sobie X-a, tak jak to jest u mnie w moim przypadku. Teraz oczywiście broń nam się zmieniła, znowu musimy wrócić do naszej poprzedniej broni i teraz mamy broń dwuręczną. Wiecie co, ja może sobie zejdę na dół, jeszcze raz wam to pokażę, jak to wygląda. Ok, i spójrzcie. Mamy oczywiście teraz broń dwuręczną. Możemy sobie oczywiście z niej bić. Tak, tutaj jeszcze podejdę. Pyk, pyk, pyk. Żeby znowu zmienić na broń strzelecką, to przytrzymujemy sobie X-a i znowu będziemy musieli znaleźć naszą broń, po czym możemy sobie <laughs> z powrotem strzelać. Jak widzicie, pociski przebijają przeciwników, także możemy sobie zabić kilku naraz. No jak widzicie, broń jest naprawdę bardzo silna i dzięki niej jesteście w stanie naprawdę bardzo fajnie się pobawić, tym bardziej, że nie potrzeba tutaj żadnej amunicji, więc możecie strzelać tak naprawdę do woli ile tylko razy chcecie. Niestety ta broń nie doczekała się oficjalnej premiery właśnie w Dying Light 2. Miała ona się pojawić, ale niestety ostatecznie z niej zrezygnowali, dlatego jeżeli chcecie, to możecie sobie ją wypróbować właśnie tym sposobem, który wam tutaj pokazałem. A ja w tym filmie dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że komukolwiek się on przydał. Jeżeli możecie, oczywiście zostawcie proszę jakiś ślad tam na dole. No i dziękuję wszystkim wspierającym tutaj za chęć wsparcia i pomoc w rozwijaniu mojego kanału. Także trzymajcie się cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.